Dzień dobry. Jest niedziela, dwudziesty sierpień, godzina jedenasta pięćdziesiąt sześć, a my jesteśmy w Łodzi, chociaż dzisiaj już byliśmy również we Wrocławiu i byliśmy w Warszawie w domu, bo wyjechaliśmy mniej więcej o piątej rano. No a co się stało, że jesteśmy w Łodzi, to już jest mało istotne. Istotne jest to, że pojeździmy na streetach łódzkich, więc zapraszam. Przystanek numer jeden. Zmiana planów, mieliśmy jechać na dworzec, ale znaleźliśmy słynny mural i zrobimy na jego tle manual. To ujęcie zostało nagrane w ogóle z pojazdu stabilizującego. Czyli na czym siedziałeś? Pokaż.
Na pedale, no.
Trochę na ramię, trochę na pedale.
Jest wygodnie.
I jedna noga na drugim pedale i można nagrywać takie szoty.
Polecam.
To nie aż tak. Troszkę ten się spociłem.
Wiesz, że są inne sposoby na mycie roweru?
Ja nie uznaję. Co to jest w ogóle? Yeah, to jest, to jest skos tak gigantyczny, że takiego drugiego w Polsce nie ma. Jesteśmy na nowym dworcu w Łódź Fabryczna i miejscówka jest niesamowita. Jest bardzo fajny skos, ale delikatny. No a reszta z daleka robiła większe wrażenie, a no jest taka krawężnikowata.
Latarnia!
Wszystkie te sztuczki robi się lepiej jak nie wieje, no ale trochę wieje, trudno. Idziemy dalej, zobaczcie, mamy schodki, na których można ćwiczyć takiego bumpika z bunny hopa. Coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. Naprawdę można progresować. Leciałem i jak się odwróciłem, to myślałem, że tu stoi latarnia. To nie latarnia, tylko, tylko ta kratka. Koniec jazdy, na tym spocie idziemy na obiad. Co ty na to?
Zjem.
Robi wrażenie.
To jest ta twoja dieta sportowca?
Tak. Warzywa. Białko. Kurde, masa go przytłacza.
No to smacznego.
Jedzenia było tak dużo, że zamiast jeździć, postanowiliśmy się przejechać do następnego spotu, czyli takiego skateparku. Czy co to jest?
No w Google Skatepark.
Operator Ja wyglądam tak. A to znak, że mam bardzo dużo energii, idę robić co innego. Trzymajcie się, cześć.